Witajcie na moim nowym kanale Master ENDI. Poświęcony będzie głównie grze Match Master, ale w przyszłości może będą również inne gry. A teraz zaczynamy rozgrywkę z kartą legendarną, boosterem legendarnym przeciwko malutkiemu kapelusikowi, co niekoniecznie jest przesądzone, że wygram, jak zresztą zobaczycie.
Round one. Your turn.
Zero niebieskich gwiazdek nazbierałem w pierwszej rundzie, po prostu super.
Opponent's turn.
O, tutaj kolega już ma ekstra move.
Extra move.
Pierwsze czerwone kółeczka sobie nazbierał. I po pierwszej rundzie zwycięża.
Round two. Your turn.
Mamy pierwszy gwiazdkę. Tego nam akurat najbardziej potrzeba. Dobrze, dobrze. Sześć już mamy, jeszcze jedna.
Opponent's turn.
I spróbujemy z boosterkiem.
Round three.
Na razie dobrze idzie.
Your turn.
Strasznie mało ruchów mamy, żeby uzbierać niebieskie gwiazdki. Strasznie mało w ogóle niebieskich gwiazdek jest na planszy. Po trzeciej rundzie dalej nie mamy boostera, jeszcze go ani razu nie użyliśmy.
Opponent's turn.
To jest po prostu aż niemożliwe.
Extra move.
O, tutaj kurczę, zaszalał w tym momencie. Zabrał nam niebieskie gwiazdki celowo.
Round four. Your turn.
Ale my użyjemy naszego specjalnego mini boosterka, gdzie dodamy sobie naszych niebieskich gwiazdek i aktywujemy legendarną kartę.
Booster ready.
Ready? Boom!
Za dużo tutaj widzę nie mamy możliwości. Chyba skorzystamy z drugiego, tak.
I mamy jeszcze jeden ruch.
Booster ready.
Okej, mamy boosterka na ostatnią rundę. No nie wygląda to za ciekawie.
Opponent's turn.
No, przeciwnik użył swojego boosterka. I zobaczymy, co jaki ruch wykona. Aha, o, pięknie. I runda finałowa.
Final round. Your turn. Booster ready.
Boom time!
Teraz muszę się naprawdę postarać, jak chcę wygrać. Naprawdę tak nam poustawiał, że no naprawdę zastanawiam się, czy to wygramy. Jest, dobrze, jeszcze ekstra move na koniec.
Extra move.
Jeszcze jeden szybki ruch. Dobra. sto osiemdziesiąt dziewięć punktów. Powinno się udać, chociaż może być różnie.
Opponent's turn. Extra move.
Kurczę.
Extra move.
Jeszcze mnie dogoni. O nie. O nie. No, ostatni ruch. Chyba nic z tego. Ekstra. Ajajaj, kurczę.
Extra move.
Nie wierzę, nie wierzę. Jest, jest, mamy to. Dzięki za udział. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Zapraszam na kolejny odcinek. Cześć.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.